Piękna nowa hala, której moim zdaniem w Sosnowcu brakowało. Stara już po prostu dożyła swoich dni. Robi wrażenie cały kompleks, obok stadion, tutaj wszystko świeże, pachnące. Domyślam się, że rozmiar bardzo starannie wystudiowany, na miarę potrzeb miejskich. Hala kameralna, ale za to widać, że dostosowana do koszykówki, trybuny schodzące blisko do parkietu. Także będą tutaj bardzo ciekawe widowiska. Myślę, że będą komplety publiczności i dzięki bliskości parkietu będzie kapitalna atmosfera. Życzę powodzenia.
Jest kameralna, jeśli się wypełni do ostatniego miejsca, a dzisiaj tak ma być, to na pewno będzie fantastyczna atmosfera. No liczę, że będzie bardzo dobrze kojarzona dla kibiców, także dla zawodników i będzie służyła temu miejscu.
Witam wszystkich ogólnie w hali Sosnowcu. Jest naprawdę bardzo fajna atmosfera i zapraszamy następnym razem, jeżeli nasza kadra będzie tutaj grać.
Bardzo dobrze podoba nam się, jak gra Balcerowski, jak gra Polska. Jest pierwszy raz na meczu.
W życiu.
Dominik, także rewelacja.
Super hala, super miasto, bardzo fajnie, wszystko się podoba. Dajemy, dajemy, brawo!
Super, bardzo fajnie, świetny mecz, świetna atmosfera.
Sosnowiec jest okej.
Naprawdę, bardzo fajnie, piękny mecz, chłopaki świetnie zagrali.
Witamy, świetnie bawimy się dzisiaj, super mecz!
Bardzo fajnie, pozdrawiamy.
3000 gardeł, gdyby każde jedno gardło teraz, w tym momencie, Polska! Polska! Polska!